Okej, kolejnego gościa na gorącym krześle. Witamy, Paweł Latała.
Dzień dobry, witam.
Paweł jest z Kozienic.
Tak jest.
Paweł jest takim trochę jak my. E, jak się to stare słonie nazywają? Mamutem. <laughs> Ma, mamutem, dinozaurem R C.
Dinozaurem.
<laughs> Słuchaj, Paweł, jak to w ogóle no, to ewoluowało wszystko i ty razem z tym. Co tam się dzieje u was w Kozienicach? Jak to, jak to u was wygląda, powiedz?
Na szybkiego. E, Wciągnęło mnie dwóch kolegów. Nie wiem, ile to już lat, ale chyba gdzieś około siedemnastu. Były tak zwane A W D jeszcze, stały napęd. A na obecną chwilę tak naprawdę jeżdżę z synem, kolega tam jeszcze od czasu do czasu w miarę możliwości. Cała ekipa, która była do tej pory, się rozsypało, ale to i zobowiązania wobec rodziny, dzieci i tak dalej, więc y, sam osobiście nie mam na to najmniejszego wpływu.
E, mnie przez lata zastanawiało tak naprawdę, bo wy mieliście taki, taką mocną rzecz, tak mi się wydawało, e, czyli tam Team Yokomo Polska, tak? I jak to, jak to, no jak to, jak to w ogóle, co, o co chodzi?
Team Yokomo kropka p l, tak to
Co to, skąd to się wzięło?
Myślę, że po części było to podyktowane z jakimś tam udziałem i y, wsparciem ze strony Yokomo. I przez to chłopaki założyli stronę, że tak powiem, i team, team yokomo kropka p l, a ja się tak dokleiłem do tego i tak powiedzmy reprezentowałem cały klub razem z chłopakami, nie? I tak to zostało, a na obecną chwilę team teoretycznie się rozleciał, występuje pod własną nazwą, pod własnym logiem, z synem i na razie jest super.
Okej. A na co dzień gdzie jeździcie? Gdzie trenujecie?
Najwięcej czasu poświęcamy teoretycznie Outcast w Warszawie. Jesteśmy tam średnio cztery razy w miesiącu. I naprawdę miejscówka, ekipa i ludzie, którzy się za to wzięli, naprawdę polecam jak najbardziej. A druga rzecz jest taka, że mamy też w miarę blisko i droga jest w porządku, żeby dojechać i wrócić.
Ale co, myślisz, że Kozienice jednak wrócą jeszcze czasami na kalendarz jakby evento, eventów driftowych? Na mapę miejscówek, nie? Nie ma, nie ma.
Myślę, Grzesiu, że nie wrócą, bo nie ma, nie ma kto i nie mają chłopaki chyba takiego zaparcia, żeby pójść, żeby w to brnąć. Ja zostałem, odłączyłem się od Yokomo, z synem brniemy w to dalej, staramy się iść z wszelkimi nowinkami, a czy, czy ktoś będzie dalej? Chyba raczej nie.
No dobra, no to w takim układzie wszystkich ludzi, którzy są mniej więcej w okolicach Kozienic, zachęcamy do kontaktu z Pawłem i do tego, żeby e, spróbowali jakby tego naszego sportu, umiłowanego wręcz, bo to wciąga na lata.
Dok- dokładnie tak jest, polecam. Jeśli ktoś będzie miał jakie wszelkiego rodzaju pytania, zapraszam, odpowiem, podpowiem, kiedy, gdzie, co, jak.
A jak, jak, jak twój portal się nazywa?
E, Pro R C Drift. Jesteśmy na Facebooku, zapraszamy do kontaktu. Na, odpowiadam na wszystkie pytania w miarę możliwości, jak najszybciej jest to możliwe.
No i dobra, no to w takim układzie zapraszamy wszystkich i to miejmy nadzieję, że kolejna miejscówka oczywiście jest na...
Bo wy nie wiecie, ale Paweł to słynie z tego, że różne kawały opowiada. To dawaj na koniec jakiś kawał jeszcze.
Taki ala Strasburger.
Nie, nie mogę tak.
No dawaj, dawaj.
Nie, bo zaskoczyłeś mnie teraz totalnie.
Wypi, wypi, wypipamy, kurwa.
Nie, poczekaj, nie.
No może być ten, co rano mówiłeś, no.
A, no dobrze, okej. Pewne młode małżeństwo pojechało na wakacje nad morze. Żona mówi do męża, chodź mężu kochany, jak już jesteśmy, skorzystamy z plaży, więc przebieramy się w stroje kąpielowe i idziemy. Mąż oczywiście najmniejszym kosztem kąpielówki na wyrko czeka z utęsknieniem na żonę. Żona się kręci po pokoju i przychodzi do pokoju i mówi do męża, mężu kochany, powiedz mi, w co ja mam się ubrać, żeby ludzie nade mnie, nade, ode mnie na plaży wzroku nie odrywali. Po chwili mąż mówi, załóż sobie łyżwy.
<laughs> Dzięki, Paweł.
Dziękuję bardzo.